Betard, Indywidualne Mistrzostwa Polski Juniorów 2023. Kategoria chłopców do lat 19. Mecz finałowy. Serwuje Leon Krysiak, odbiera Filip Stolecki. Do trzech wygranych setów. 0-0. Down. 1-0. Hand out. Po 1. Hand out 2-1. Down. 3-1. Down. 4-1. 5-1. Down. Hand out 2-5. 3-5. 4-5. Hand out 6-4. 7-4.
To już przedostatni mecz Mistrzostw Polski Juniorów z kortu szklanego w klubie Hasta La Vista we Wrocławiu.
8-4.
Finał najstarszej kategorii Leon Krysiak i Filip Stolecki. Po nich zobaczymy już tylko mecz dziewczyn do lat 17.
9-4.
Teraz nie wiem, czy to był bolesny upadek, czy naciągnął się przy tym wykroku Filip Stolecki. Coś w plecach. Mamy nadzieję, że wszystko w porządku.
Lewa strona. 9-4. 10-4 game ball.
No, chyba nie do końca. Trochę odpuścił tą wymianę Stolecki. 10-4 dla Krysiaka, ale jednak
Hand out. 5-10 game ball.
jeszcze wraca, jeszcze wraca Stolecki, no ale musi obronić jeszcze 5 takich piłek. A Krysiak spokojnie kontroluje sytuację, no spogląda takim pytającym wzrokiem na Stoleckiego.
11-5 set wygrywa Krysiak, prowadzi 1-0 w setach.
Zobaczymy, czy on będzie w stanie kontynuować to spotkanie.
Tak. Krysiak prowadzi 1-0 w setach. 0-0.
Out. Hand out 1-0.
No, wydawało się, że na stojąco zaczął tego seta Stolecki, zgadywał, gdzie zagra Krysiak.
Hand out po 1.
Wciąż łapie się za plecy. Zawodnik w koszulce reprezentacji Polski. On był jednym z kadrowiczów, którzy zagrali na Mistrzostwach Europy U19 w Szwajcarii.
2-1. 3-1.
No i nie wygląda to dobrze. Niestety, niestety ten mecz
Filip, co jest? Poddajesz mecz, tak? Proszę Państwa, Filip Stolecki z powodu kontuzji poddał mecz. Tym samym mistrzem Polski kategorii do lat 19 zostaje Leon Krysiak.
w tym momencie przedwcześnie się kończy niestety z kontuzją Filipa Stoleckiego, który nie jest w stanie kontynuować po tym no, nieszczęśliwym upadku w pierwszym secie. Na pewno nie tak chciał zdobyć ten tytuł Leon Krysiak.